Cześć, witam Was w dodatkowym materiale odnośnie Tobii Eye Tracker, a mianowicie w materiale o emulacji kontrolera Tobii Eye Tracker jako TrackIRa. Czy tam też FreeTracka. Poradnik ten, no powiedzmy poradnik, ta prezentacja ma na celu Wam pokazać, że da się używać Tobii w grach, które oficjalnie nie wspierają tej technologii albo wspierają ją w sposób kiepski, jak na przykład Farming, który wyłącznie reaguje na ruch oczu, a nie reaguje na ruch twarzy. Co w tego typu symulatorach moim zdaniem tak naprawdę nie ma sensu. Pomoże nam w tym aplikacja FaceTrackNoIR czy FaceTrackNoIR, jak to tam sobie nazwiecie. Jest to aplikacja, którą mogą znać niektórzy użytkownicy wszelakich free tracków. Coś podobnego do OpenTracka. OpenTracka mogą znać użytkownicy LaserClipa, przy czym FaceTrackNoIR jest troszeczkę, no moim zdaniem, czytelniejszy, ale też jedną rzecz muszę podkreślić na samym początku. Program istnieje na rynku już od dawna. Z moim pierwszym free trackiem, którego miałem na czapce jeszcze na baterię, taki z diodami. Właśnie na tym free tracku używałem FaceTrackNoIR do obsługi tego kontrolera. Wtedy jeszcze FaceTrackNoIR był darmowy. No chyba że nie był, nie wiem. Dostałem na płytce w każdym razie z free trackiem tego FaceTrackNoIRa instalkę, no ale więc nie wiem, czy na stronie trzeba było za niego zapłacić. No, podejrzewam, że nie, ponieważ tutaj właśnie wydawcy aplikacji FaceTrackNoIR piszą, że był przez bardzo długi czas darmowy. Obecnie już nie jest darmowy, aczkolwiek no nie kosztuje też nie wiadomo ile. Kupujemy go wchodząc tutaj na tą stronę, link jest też w opisie, klikając w Buy Now. Tu możemy płacić sobie na przykład no, PayPalem, także wiecie, no. Tu jest akurat mój e-mail do PayPala. 3,45 euro to wychodzi jakieś 16 zł, także pieniążki są naprawdę moim zdaniem śmieszne. Pobieramy sobie, kupujemy instalkę, że tak powiem, dostęp do instalki. Wygląda to podobnie jak pobieranie ProMods, czyli przechodzi płatność z PayPala, przekierowanie jest na stronę, dostajemy link do instalki, instalka się pobiera, instalujemy ją, po czym pobieramy tą paczkę pluginów. To jest bardzo ważne, ponieważ goła aplikacja wspiera bardzo mało kontrolerów. Tutaj pobieramy, najlepiej pobrać pełną paczkę, free download. Dzięki temu dostaniemy też filtr Acela, który jest bardzo ważny, o którym zaraz będę mówił, kiedy przejdę już do samej aplikacji. No i jak widzimy, tutaj jest oficjalne logo Tobii, czyli program zapewnił oficjalne wsparcie pluginem, że po prostu Tobii jest FaceTrackNoIR wykrywana jak kamerka PlayStation 3 czy kamerka TrackIRa, ponieważ z TrackIRa również możemy korzystać przez aplikację FaceTrackNoIR. To zawsze zależy, co tam komu wygodnie.
Działa to bardzo fajnie, jest wersja 1.0 obecnie tego pluginu, ale moim zdaniem już działa ok po delikatnych konfiguracjach. Pobieramy sobie FaceTracka, pobieramy sobie paczkę pluginów, w tej paczce właśnie jest też Tobii. Możemy pobrać samo Tobii, ale to nie wystarczy, uwierzcie mi, próbowałem, to nie wystarczy. Pobieramy pełną paczkę, instalujemy, a instalator automatycznie znajdzie nam ścieżkę, gdzie jest zainstalowany FaceTrack, wszystko się elegancko zainstaluje, tam nic nie odznaczać, to co zaznaczone jest przy instalacji, lepiej to puścić, żeby to było. Może się to też przydać na przyszłość, kto wie, kto wie. I kiedy już zainstalujemy, uruchamiamy sobie FaceTrackNoIRa. Tak wygląda okno programu FaceTrackNoIR, który podczas naszej rozgrywki będzie działał w tle, wystarczy go sobie zminimalizować. I tak naprawdę w grach, które obsługują TrackIRa, wszystko dzieje się samo. Przede wszystkim dzięki paczce pluginów, co jest najważniejsze, w Tracker Source, czyli źródło, że tak powiem, urządzenia śledzącego ruchy głowy, ustawiamy sobie Tobii 5. W zwykłych filtrakach, o ile pamiętam, był Point Tracker 1.1 najlepiej. Jak widzę, tutaj też jest jakiś Oculus, pewnie Oculusa można tutaj jakieś Google VR i tak dalej, i tak dalej. Wejście joystickowe. Nie mam pojęcia po co, jak to działa. Jakiś Hatir Arduino. Także no, kto tam jest w temacie, to wie. Nas interesuje Tobii 5 Tracker. Filtr to jest bardzo ważne, domyślnie będzie none, czyli bez żadnego filtra. Jeżeli odpalimy sobie, powiedzmy już teraz byśmy chcieli odpalić, w każdej grze, w której odpalimy sobie potem śledzenie głowy, ekran będzie się trząsł jakby. Początkowo myślałem, że to jest jakaś ułomność samego Tobii i współpracy Tobii i z tą aplikacją, ale nie, jest po prostu potrzebny filtr. Mamy do wyboru dwa. Ja wybieram Acele, ponieważ Acele używałem też w OpenTracku z laser clipem, działało to super, widok był bardzo precyzyjny, opóźnienia były bardzo niskie, także jak dla mnie było ok. Smoothing, czyli wygładzanie ruchu całej kamery, zostawmy sobie na 1, ponieważ kiedy ustawimy sobie max, czyli 50 i odpalimy sobie śledzenie, zobaczcie u mnie to, co widzicie na kamerce, i zobaczcie tutaj tego chłopka w tym kwadracie, jak się obraca, jak prędko to reaguje. Przede wszystkim obraca się powoli, ponieważ właśnie ten smoothing jest jakby, działa troszeczkę jak praca gimbala. To znaczy, wiecie, no, ruchy są wolniejsze, ale płynniejsze. Albo można to porównać do jakiejś takiej cyfrowej stabilizacji, na przykład w aparacie, w telefonie, w smartfonie i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj nas nie interesuje, mając Acele, możemy sobie to spokojnie ustawić na 1. Zobaczcie, już od razu szybciej reaguje to. Aczkolwiek, no, i tak wydaje się, że jest opóźnienie dosyć spore. Uwierzcie mi, w grze tego tak nie widać.
Dalej. Ja sobie zatrzymam póki co. Tutaj mamy osie, które chcemy mieć aktywne w grze. Gdzie się to może przydać? Przykładowo dobrze to widać w OMSI, ponieważ w farmingu jest tak, że nawet jak wyłączymy sobie, mam wyłączoną oś Z. Oś Z to jest przybliżanie się i oddalanie. I tak to przybliżanie i oddalanie w jakimś tam stopniu działa, tak jest zrobiony farming, to samo miałem w OpenTracku z laser clipem. I teraz tak, yaw. <laughs> Ja na to mówię yaw. Oś yaw to jest oś prawo, lewo. Jeżeli nie jesteśmy pewni, co jest co, odpalamy sobie start, wchodzimy sobie tutaj w ten przycisk Curves, to są krzywe właśnie reakcji i robiąc poszczególne ruchy głową będziemy widzieć, na którym wykresie zaczyna działać kontroler. Obracam w lewo, no to już widzimy, że obrót w poziomie samej głowy lewo-prawo to są osie yaw, yaw left oraz yaw, czyli ten zwykły prawy. Ta linia odpowiada, jak bardzo czule obróci się kamera z naszym ruchem głowy. Domyślnie prawdopodobnie to będzie od zera tutaj do rogu, czyli no po prostu standardowo. Jest to troszeczkę za mało czułe moim zdaniem, zwłaszcza to widać jest w farmingu, kiedy chcemy zerknąć totalnie do tyłu, zobaczyć jadąc z pierwszej kamery, co tam się dzieje z tyłu. Dlatego polecam sobie tutaj, wedle uznania oczywiście, to trzeba potestować. Ja to ustawiłem sobie mniej więcej właśnie tak. Im bardziej to zrobimy w ten sposób, tym zobaczcie. Popatrzcie tutaj na podgląd tego chłopka. Patrzcie, jak ja lekko ruszam głową. No teraz akurat nie, ale bo to jest prawa oś, lewa jest osobno. Zobaczcie, ruszam w lewo i zobaczcie, on już jest obrócony do tyłu całkowicie. A ja jestem tutaj, nie? To w ogóle wywaliło gdzieś poza skalę, także tak. Coś pójdzie nie tak, zawsze możemy to zresetować do poprzedniego ułożenia, które jest zapisane w pliku, jaki sobie zapisujemy. Możemy sobie tworzyć oczywiście presety. Pitch up to jest spojrzenie takie góra oraz dół, góra oraz dół. Nie sugerujcie się tym, że się tutaj ten awatar przekrzywia. W grze tego kompletnie nie będzie widać. I roll to jest oś, którą obecnie wyłączyłem, ale ją sobie włączymy. Włączamy sobie roll. Czekajcie, bo teraz nie jestem pewien, jaki to był roll. To bodajże było, że możemy sobie obracać głową w lewo, w prawo. Może przy symulatorach lotu ma to sens. Powiem wam, że w innych grach typu OMSI, typu Farming to naprawdę przeszkadza. I teraz tak, istotne jest, żeby odwrócić oś yaw i oś pitch. Dlaczego? Ponieważ domyślnie, kiedy obracamy głowę w lewo, w grze obraca się w prawo. Kiedy obracamy głowę w prawo, w grze obraca się w lewo. Jak to odwrócimy, jest wszystko ok. Oś X, Y, Z. Oś X to jest oś... Czekajcie moment, bo sam teraz jestem pewien. Oś X to jest... Tak, oś X to jest przesuwanie się w całości. Całego ciała w lewo, w prawo. Oś Y, góra, dół. Z, tak jak mówiłem, przybliżanie się i oddalanie się. Te osie moim zdaniem nie są niezbędne. Wiecie, to jest kwestia gustu, ale moim zdaniem te osie nie są niezbędne, ponieważ czasami się gdzieś przekrzywimy czy coś. Przesuwając się, Tobii jest o tyle fajne, że ono w miarę sprawnie centruje nas, jakby centruje obraz, więc z osią powiedzmy X przesunę się gdzieś tutaj, to w tym momencie już jestem za szybą ciągnika, nie? W farmingu. Wyłączając to można to sobie oczywiście tutaj zmienić. Aha, ja tutaj poklikałem invert, widzicie, a to nie do końca o to chodzi. Ośki poszczególne wyłączamy w innym miejscu. Ok, <clears throat> tak jak powiedziałem, Game Protocol to jest protokół gry jakby wykorzystywany. Najlepiej wybrać FreeTrack 2.1, zresztą tutaj cała reszta nas nie interesuje. Na FreeTrack 2.1 wszystko będzie działać. Możemy sobie wejść w ustawienia tego oczywiście. O, tutaj włączamy poszczególne osie. Włączę sobie roll, save, OK. I teraz kliknę start. Zobaczcie, o, jest włączona oś roll. To się tak obraca. Powiem wam, że no, jak dla mnie ta ośka nie jest potrzebna. No ja z tego nie korzystam. Tutaj po prostu odhaczamy sobie, które osie chcemy mieć. X, Y, Z to są wszystkie osie, gdzie poruszamy całym ciałem po tej linii. Oś yaw to jest lewo, prawo, pitch to jest góra oraz dół. Ja korzystam z tych, tu jest wszystko ok. Tak naprawdę wiele tutaj nie ma do zmian. Filtr Accela to jest bardzo też istotna sprawa. Reduction Factor polecam ustawić na 1. Obniżenie tej wartości przyspieszy reakcję, ale w zamian za stabilność. Powiem wam, nie zauważyłem, żeby to tutaj jakoś odbierało stabilność. Rotation to są wszystkie te osie, czyli właśnie yaw oraz pitch, a translation to są osie X, Y, Z. Kiedy się w całości po prostu przesuwamy. Jedynka, żeby było, żeby to opóźnienie było jak najniższe. I co? I to jest tak naprawdę tyle wam powiem. Tutaj trzeba sobie pobawić metodą prób i błędów. Ja sobie to zapisałem jako profil domyślny, to wszystko. Z tego profilu korzystam w farmingu, również w OMSI sobie pojeździłem, ale pod OMSI już wiem, że będę delikatnie to zmieniał, więc wtedy sobie robię po prostu save as i nie wiem, wpiszę sobie OMSI 2, włączając OMSI odpalę sobie ten profil i wszystko będzie śmigać. Drugie źródło, drugi protokół, to zostawiamy puste, to jest nam niepotrzebne do niczego i w tym momencie klikając start i będąc no, połączony tutaj tak jak powinno być, wszystko jest ustawione jak powinno być, gry będą widzieć, że korzystamy z TrackIRa, ewentualnie z FreeTracka. Jeżeli chodzi o farminga, w tym momencie, kiedy mamy odpalone śledzenie głowy, musimy pamiętać, że trzeba zrobić jedną rzecz. Zobaczcie, wchodząc tutaj w moje dokumenty My Games Farming Simulator 22, czyli tutaj, gdzie mamy folder mods i save'y, szukamy pliku game.xml. Otwieramy go sobie w notatniku, najlepiej w notatniku. I teraz tutaj mam już podświetloną linijkę, która nas interesuje. Tego nie ma z poziomu gry. Zobaczcie, aktywny jest Tobii, a deaktywny jest TrackIR. Więc w tym momencie gra będzie korzystać z samego Tobii, czyli w farmingu będziemy się obracać tylko, będziemy mieli kontrolę tylko nad ruchami oczu jakby, nie? Więc tutaj wpisujemy sobie false. Ja już to pokazywałem w filmiku właściwym, ale tutaj to pokażę teraz na żywo. I TrackIR wpisujemy true. I w tym momencie gra pobiera nam wszystko z tej oto aplikacji. I tyle. Zapisujemy, wyłączamy, gasimy. Wszystko już mamy, co potrzebujemy, mamy gotowe. Jeżeli chodzi o OMSI, po prostu włączamy OMSI i śmigamy. OMSI nie obsługuje Tobii Eye Trackera, nie ma tej obsługi, ponieważ to jest wiekowy produkt i po prostu najzwyczajniej w świecie tego nie ma. Ja wam teraz pokażę, mając Tobii Eye Tracker, co zresztą widać tutaj po pluginie. Gdybym go nie miał, no to tutaj by nic nie działało, także wiecie. Odpalając OMSI, ja wam teraz pokażę, że za pomocą Tobii można bardzo fajnie obracać się w OMSI. Jedynie co, no to tak jak mówię, do doszlifowania mam tutaj sobie ustawienia tych wszelkich krzywych i tak dalej, i tak dalej. Na szczęście można to robić w czasie rzeczywistym, czyli aplikacja może być z włączoną obsługą i możemy to sobie teraz tutaj ustawić. Zobaczmy, jak Tobii za pomocą FaceTrackNoira poradzi sobie w OMSI. No i już jesteśmy w OMSI, widzicie, Tobii działa bez problemu za pomocą FaceTrackNoIR. Oczywiście przypominam, że aby ogólnie śledzenie głowy było aktywne, musimy sobie tutaj w opcjach kontrolerów włączyć po prostu TrackIRa. Wyłączając go, wyłączamy go całkiem. Jeżeli tylko program wychwyci, że jest odpalony w tle aplikacja jakaś, czy OpenTrack, czy TrackIR właśnie, czy FaceTrackNoIR, automatycznie nam się to wszystko tutaj ładnie ustawi. I co? Chodzi to płynnie, chodzi to ładnie. Jeżeli chodzi o opóźnienie ruchu i tak dalej, jest porównywalne jak dla mnie do Laser Clipa. Obstawiam, że TrackIR oryginalny tutaj problemy ma, to znaczy nie ma w ogóle problemów tak naprawdę i działa to dużo jeszcze płynniej oraz precyzyjniej, wiadomo. Jednakże jest to naprawdę wystarczające. Chcemy szybko obrócić. Widzimy, że akurat jeżeli chodzi o kontrolę szybkości obrotu głowy, To jest jakaś granica, nie? Ale to powiem wam, że to jest wystarczające, to jest naprawdę wystarczające. Ja w przypadku OMSI nie czuję różnicy między tym symulowaniem trackera z Tobii a laser clipem, którego miałem wcześniej, także wygląda to fajnie. No i mamy grę, która nie wspiera oficjalnie Tobii za pomocą emulowania trackera czy FaceTracka, FreeTracka. Mamy tą możliwość bez problemu grania z Tobii w OMSI 2. No cóż, no jeszcze wam mogę pokazać. No tyle tak naprawdę. OMSI jest tutaj najlepszym przykładem, że emulowanie przez FaceTrackNoIR działa. Niestety do OpenTracka nie ma takiej wtyczki, przynajmniej nie ma oficjalnie. Jeżeli jest jakaś nieoficjalna, ja bym tym nie ufał. Wiem, że OpenTrack ma jakieś pliki związane z Tobii, eye trackerem. Generalnie, jednak w wyborze źródła śledzenia tego Tobii po prostu nie ma. No nie ma tam, więc no chyba że gdzieś na GitHubach jakiś ktoś gdzieś poszuka porządnie, to znajdzie. Ja szukałem, nie znalazłem, więc niestety te 3,40 euro, no trzeba jednak za tego FaceTracka dać, ale no tak jak mówię, no jest to jednorazowe. Aktualizacje późniejsze to już nie ma problemu, no i paczka wtyczek również jest darmowa, w której to mniej więcej występuje. Pokażę wam jeszcze ciekawą jedną rzecz odnośnie FaceTracka, o której warto wiedzieć, mianowicie skróty klawiszowe. Oczywiście możemy sobie ustawić różne skróty klawiszowe. Proszę, jest tutaj Keyboard and Mouse Shortcuts. To się bardzo przydaje. Czasami będzie tak, że na przykład w momencie odpalenia FaceTracka albo gry, nie wiem, siedzieliście jakoś krzywo czy coś i ten punkt 0 będzie gdzieś tam obrócony. Można wtedy, wiecie, no jak ktoś ma dwa monitory, no to może sobie na drugim szybko kliknąć stop i kliknąć start, też się zresetuje, ale po co, skoro można to sobie prawdopodobnie ustawić właśnie tutaj. Center, Game 0, jest to klawisz Home, możemy również sobie wybrać jakieś kombinacje, na przykład Ctrl plus Home albo Alt plus Home i tak dalej, i tak dalej. Wybrać jakikolwiek inny przycisk, co nam jest wygodne. Czasami jednak, wiecie, te takie wyzerowanie, jakby zresetowanie do pozycji 0 jest nam tutaj potrzebne. Start, stop, czyli zatrzymujemy, zwalniamy tego free tracka i tyle, nie? Kiedy jest wyłączony, możemy ustawić, czy widok w grze, kiedy wyłączymy sobie w trakcie gry FaceTracka, ma być przerzucony na punkt 0, czy zostać w ostatnim zapamiętanym miejscu. To też jest spoko, nie? Także luzik. Tak jak mówię, no chwila zabawy w tym programie, można sobie wszystko ustawić. Kto ma dwa monitory, może sobie to okienko zawsze przerzucić gdzieś na drugi monitor i tak jak mówię, tutaj tymi krzywymi czułości ustawiać sobie wszystko w czasie rzeczywistym, kliknąć po prostu OK i to wszystko już będzie działać jak należy. Z mojej strony to tyle. Jeżeli chodzi o farminga, widzieliście na odcinku, jak to działa. Kto jeszcze nie widział odcinka, zapraszam. Pod koniec odcinka jest porównanie, jak w farmingu radzi sobie FaceTrack kontra Oryginalne, powiedzmy, wsparcie od Giants dla Tobii, gdzie śledzone są tylko oczy i wygląda to jak po prostu padaka. Fernbus ma też natywne wsparcie na wysokim poziomie, tak jak ETS i ATS. Fernbus nie ma tylu ustawień co ETS i ATS przykładowo do samego Tobii. Jednakże ma najważniejszą rzecz. Rozgranicza śledzenie oczu od śledzenia głowy. Ja na przykład sobie w Fernbusie ustawiłem suwak śledzenia oczu na 0, głowy na max i jest po prostu, no jest super, nie? Jest tak, jak powinno być. Jeżeli komuś nie pasuje, powiedzmy tych opcji jest za mało, nie ma problemu, żeby sobie podobnie do Fernbusa, tak samo jak do OMSI czy do Farminga zrobić po prostu profil FaceTrackNoIR. I tak mówię, wszystko co nie wspiera Tobii, a chcielibyście jakieś symulatory, a wspierają Trackira, z tym programem możecie to zrobić bez problemu. Także pozdrawiam tutaj Gitusia, który może ta metoda rozwiąże mu problem z Tobii w farmingu, bo ten problem jest i ja o tym wiem. A ja jeszcze dzisiaj napiszę do opiekunki tutaj właśnie ambasadorstwa, żeby ukarali Giants za to, że przez tak źle wprowadzone wsparcie dla Tobii tak naprawdę robią Tobii złą reklamę, bo wyobraźcie sobie, że ktoś kupił Tobii dla samego farminga i co? I stwierdzi, że to jest do dupy. To nie urządzenie jest do dupy, tylko po prostu programiści Giants są do dupy. Pozdrawiam was wszystkich, dzięki za uwagę, do zobaczyska, cześć!